Siemanko wszystkim, ja jestem Janek i witam was w pierwszym vlogmasie w tym roku. Więc tak, plan na dzisiaj jest taki, że po prostu wam pokażę, co kupiłem przed świętami. Więc przed świętami to w sumie kupiłem tylko kalendarze, a i jeszcze rzeczy tam, co tam z tamtego roku miałem i w ogóle też niektóre rzeczy to nawet nie wiedziałem, że takie coś mam, więc dobra, lecimy z tym. No i plan na vlogmasa wam powiem. Więc dobra, zacznijmy od rzeczy z tamtego roku. Dobra, to taki Mikołaj, taki filcowy. W Staniach chyba go w Action kupiłem. Nie pamiętam za ile, ale no, taki filcowy to kurczę strasznie obłazi. Więc trochę lipa, ale dobra. Dalej, taki bałwanek. W ogóle ja go mam tyle lat, że to naprawdę no długo, długo. Takie coś. Taki Mikołaj. O, z tej strony. Mikołaj na okno. Ja nie wiedziałem, że coś takiego w ogóle mam w domu. Znaczy w pokoju, w pudle, wszystkiego, co nie? Dobra, to taki Mikołaj. Tutaj jakieś na choinkę, gwiazdki i śnieżynki. Dobra, tego akurat byłem świadomy. Tego też byłem świadomy, że to mam. Takie o, na okno. To taki, taki i takie. Dobra, dalej. Jakaś zawieszka na choinkę. Drewniana, o. W ogóle nie wiedziałem, że coś takiego posiadam. Taki jakby obrazek na drewnie. No, w sumie fajny. Ale nie wiedziałem w sumie, że ja coś takiego w ogóle posiadam. Myślałem, że już dawno tego nie mam. Dobra, dalej. Piżama z tamtego roku ze Shrekiem. No co roku nie będę piżamy kupował, co nie świątecznej. Jakby nie ma co robić przesady. No i tutaj spodnie. Piżamy, taki fajny Shrek. Dobra. Więc tak, w ogóle no jeszcze kilka rzeczy mam w domu, ale no to renifer, choinka, bombki, nie wiem co jeszcze. No ale tego nie przynosiłem, po prostu przyniosę to wtedy, kiedy będzie mi to potrzebne i tyle, bo te rzeczy to miałem akurat w pokoju, więc na szybko sobie wziąłem. Na tamto to niepotrzebnie bym teraz przynosił, jak jeszcze tego nie potrzebuję. Więc tak, dobra.
Teraz przejdźmy do kalendarzy. Taki Star Wars z kosmetykami. W ogóle go kupiłem wczoraj, 1 grudnia, bo promocja była. To młodemu taki sam wziąłem, bo było 1 plus 1, czyli tak naprawdę 1 za 30 zł w Rossmannie wychodził, normalnie 60. Dalej ten Chupa Chups też patrzyłem jakoś na początku listopada, był jeszcze po 40 zł w Glizie. Ja go kupiłem w ostatni weekend listopada. No, przed samym grudniem i 3 dyszki, myślę, że spoko. I Haribo kupiłem w Netto i też 3 dyszki. Więc no, w tym roku 3 kalendarze, w tamtym roku miałem 2. Też jeden z kosmetykami, jeden miałem, a drugi to był Wedla? Z cukierkami? Z cukierkami na pewno. No chyba Wedel to był. No to tym razem no żelki, lizaki i kosmetyki. W ogóle taka ciekawostka, o ten Haribo świeci w ciemności, więc naprawdę fajna sprawa. Ciekawe, ciekawe. Takiego jeszcze nie miałem. I tak. Plan na vlogmasy jest taki. Planuję zrobić ich 12. No co drugi dzień. Znaczy w tamtym roku planowałem tak samo i wyszło tak, że było 4 i to jeszcze ostatni to tak spóźniony wrzuciłem, że to naprawdę siwy dym. No, w tym roku się postaram bardziej. Chyba mam nawet trochę więcej czasu. Z jednej strony, z drugiej nie do końca. Z drugiej strony nie mam aż tak dużo czasu na nagrywanie. Zależy, z której strony na to spojrzeć w sumie. Więc no, co 2 dni raczej 12 vlogmasów. Ogólnie mam pomysły na 11. No ten, no i jeszcze 10. Więc muszę wymyślić jeszcze jeden pomysł. Nie wiem, nie wiem. No i dobra, coś tam zaspoileruję, nie wszystko. Oczywiście subskrybujcie, żeby zobaczyć, jakie to właśnie vlogmasy, jakie to wszystkie pomysły. Podam wam kilka, ale wszystkich nie powiem. Tak trochę tajemnicy, co nie? Więc no, na pewno jakieś kupowanie ozdób, no bo aż tak dużo to ich nie mam. Więc no, jakieś ozdoby będą.
No oczywiście kupowanie prezentów, nie wiem, dekoracja pokoju chyba była, coś tego typu, ubieranie choinki, jakieś, może gdzieś się pojedzie, jakiś może jarmark się zobaczy. Więc no myślę, że będzie ciekawie. Dobra, przypomniało mi się, że jeszcze coś mam świątecznego, więc zaraz wracam, bo mam w pokoju. Jestem i taka świeczka waniliowa, druga cynamon, no to tutaj już święta mi fajnie zajeżdża. I tutaj taka, ona w ogóle drewniany knot ma, właśnie z drewnianym knotem są fajne, bo właśnie tak fajnie nie strzela. Jakby no, podczas palenia tak, tutaj knot, co nie? No bo tamte są takie jakby ciche, a tutaj taki fajny dźwięk się robi. To jest jakiś jagodowy sen. Więc w sumie nie wiem, czy to była ta świąteczna, no. Tak średnio mi pasuje, ale dobra. Wziąłem ją, to <laughs> przyniosłem, to dobra, niech będzie. Trochę mi średnio pasuje do świąt, ale dobra. Na pewno te dwie są świąteczne. I tak, co ja mówiłem? No, tam mówiłem o tych pomysłach na vlogmasy. Więc no myślę, że grudzień będzie ciekawy. Też mam jeden odcinek, co nagrałem kilka dni temu, to wstawię go jutro. Wiadomo, on się jako vlogmas nie liczy, ale wstawię go jutro, a kolejny vlogmas będzie w czwartek. Więc i jeszcze są jakieś odcinki, co już też nagrałem. Coś nagrałem już bardzo dawno temu. To na pewno po vlogmasach będzie wstawione. To na bank. Ale coś, co już no nagrałem ponad miesiąc temu też. To może podczas vlogmasów będzie wstawione. No w sumie przydałoby się. No i to bardzo. Jak najszybciej to wstawić, więc zobaczymy. Może akurat będę miał czas ogarnąć to w weekend. Może akurat będę miał trochę więcej czasu. Sobie tam też coś tam dogram jeszcze, coś tam pomontuję i będzie.
Ale dobra. No zobaczymy, jak to będzie. Teraz trzeba na tych vlogmasach się skupić, żeby nie wyszło tak jak w tamtym roku, tylko żeby to tak w miarę fajnie jednak wyszło. No wiecie. I w tym roku podjąłem decyzję, że kalendarze otwieram na shortsach, na TikToku. No i po prostu każdego dnia będzie wstawiony, a nie tak jak wtedy, że na filmach, tylko po prostu, no jak chcecie zobaczyć, co jest w kalendarzach, no to zapraszam do obejrzenia shorta. No, myślę, że to w sumie lepsza opcja. Może do większej ilości osób dotrze to, że nagrywam te vlogmasy, może więcej osób obejrzy. Wiadomo. No fajnie by było, jakby jak najwięcej tych osób było, no. Bo jak jednak, no, wkładam w to trochę pracy, wiadomo, to fajnie by było, żeby to jak największa liczba osób zobaczyła. Więc chyba już na tyle dzisiaj. No, pokazałem, co już mam. Plan jest, że no, średnio za 2 dni. No, żeby było te 12 tych vlogmasów, no wiadomo, ludzie nagrywają no jeden vlogmas na jeden dzień. No ale ja nie mam aż tyle czasu, <laughs> aż tyle pomysłów nie mam, więc myślę, że co drugi dzień też będzie spoko. No jakby też mam inne rzeczy, a osoby, które to nagrywają codziennie, no to jakby tylko się na tym skupiają. No bo w sumie nie muszą na niczym innym, co nie? Więc tak, chyba na tyle dzisiaj. No, co tu więcej mówić? No, plan jest, kilka pomysłów wam zdradziłem. Kilka zostawię w tajemnicy. Niektóre bardzo ciekawe, więc warto obserwować to. W sumie wszystkie są ciekawe, ale niektóre są jeszcze bardziej ciekawe. O tak! O to mi chodziło. Więc dobra, zostawcie łapkę w górę, suba. Zapraszam na mojego Instagrama John Flower i widzimy się w kolejnym vlogmasie. Cześć!